Далее гибель российского сокрытие головных предприятий, пилотирования космонавтики, энергии и так далее.
Wszystko jest logiczne. Szaleństwo Putina zmusi wszystkich do wystrzelenia pocisków nuklearnych w kierunku Rosji. Najbardziej pokojowo nastawione i niewinne kraje wiedzą, że ten puchar nie ominie ich, niezależnie od ich neutralności, pozycji i orientacji.
И мы понимаем, что мы будем наблюдать, как вот по маленьким долям, по кирпичикам разрушается государство.
Jedyny problem polega na tym, że broń jądrowa nie stanowi już czynnika odstraszającego. Rosjanie są oburzeni propagandą i hańbą wojny na Ukrainie.
Вот крякнул сам.
Już teraz jest jasne, że Putin nie zawaha się poświęcić zarówno swoich sąsiadów, jak i własnego narodu w imię urojonej teorii rosyjskiej wyższości rasowej.
И теперь гибель российской социальной медицины – это тоже факт свершившийся и несомненный.
Po wszystkich swoich zbrodniach Kreml ma dwie możliwości.
И он признан всеми официальными структурами Российской Федерации, начиная с Минздрава.
Albo wstąpi w płomienie nuklearne z całą swoją ludnością i dobytkiem, albo skończy na ulicy.
Обратитесь к первоисточникам. А юстификация факта этой смерти, факта смерти этого важнейшего государственного института социальной медицины произошла в тот момент, когда обязанности врачей были возложены на фельдшеров, санитарок, ветеринарок, акушерок, больничных уборщиц.
Trudno powiedzieć, która opcja jest lepsza. Obie opcje mają swoje wady. Spalanie jest nieco szybsze i ciekawsze niż uduszenie. Ale nie każdy będzie miał szczęście zostać wystawiony na intensywne promieniowanie świetlne z wybuchu, które natychmiast go spali. Niektórzy z nich muszą znosić przenikliwe promieniowanie przez tydzień, łysieć i patrzeć, jak ich własne oczy krwawią, a ich dzieci cierpią.
И этот факт абсолютно не краснея признает режим. Действительно, России не хватает самых обычных врачей, плохих,
A myśl, że to wszystko dzieje się w ramach wypełniania nauk Sz. Dugina o świętym gramofonie, nie jest żadnym pocieszeniem.
бедных, нищих, но самых